Dobra, witajcie z powrotem. Dobra, lecimy dalej. Bo tutaj jeszcze trochę mi zostało przeciwników do ubicia. Dobra, dawaj, dawaj. Weźcie się, ujawnijcie, żebym mógł was powystrzelać. Dobra, zdychaj. Jeszcze ktoś nie? No to dobrze, no to gitarcia. O, runiczny piedestał.
A, coś tu można włożyć. Zadziałało.
Dobra, jest tutaj coś? Tak. Koleś się nie obrazi, jeśli sobie wszystko wezmę. Mikstura przemiany, tak. Tak, mikstura przemiany. Tutaj jest stara skrzynia. A w niej nic szczególnego. Jak zwykle. Co, zresztą tak w ogóle to ja chciałbym wiedzieć jedno. Ja mam jakiś czar obszarowy? No tak, mam. Dobra, to dam sobie pod piąteczkę. Tylko ile czasu potrzebuję, żeby tego użyć? Trochę. Czyli to raczej taka średnia opcja, ale okej, damy radę. No dobra, no to teraz lecimy dalej, próbować dotrzeć do któregoś z tych innosowych miejsc. Może uda mi się coś zrobić. <sighs> No dobra. Tutaj poubijałem tych orków. Jeszcze nie wiadomo skąd. Tak jak... Bo zacząłem nagrywać, jak ogry nagle wyskoczył. Ale skąd on się tutaj wziął, to ja nie mam bladego pojęcia. Tutaj cieniostwór. Taki ziomal. Dobra, teoretycznie mógłbym pójść na górę. Jeśli pójdę na górę, to powinien dojść do klasztoru. Hop, hop, hop. Goblin. Czarny goblin. I ogry.
Awans. No dobra, teoretycznie idąc... W którą stronę? No z tego co widzę, to klasztor jest zupełnie w drugą stronę, no chyba że idąc tam na górę będzie jakiś most. Wow, tam jest troll. A tam jest ogr. No ale przydałoby się nie mieć pleców, że się tak wyrażę. Czyli pozbyć tych dwóch ogrów. Bo gobliny to tam na hita nienaładowanego schodzą. Ale ten czarny troll, kurdelę, trochę mnie przeraża. Chociaż jeśli tutaj jest tylko jeden, to ponapierdzielamy w niego z naładowanych kul ognia i nie powinien nam zrobić kuku. No właśnie. No okej, dobra, czyli tutaj pana trolla już nie ma. A jest tutaj jakieś przejście albo skrzynia? No tak, widzę, że tutaj jest jakaś skrzynia. O, coś mnie chce zjeść. Tylko kurde nie wiem co. No. Niemożliwe podczas walki. Ale co chce mnie zaatakować, kurde? No ja tutaj nic kurde nie widzę. No jak bum cyk cyk, nic tutaj nie widzę. O. No i co, mogę już otworzyć tą starą skrzynię? Tak, mogę. Świetnie. Dobra, ja mam w ogóle założone jakieś wisiorki? Nie, no bo po co? No ale pierścień siły.
Amulet druida może? He. Albo amulet maga. Tyle tego tutaj jest. Ale okej. Dobra. I że, no to co? Może spróbuję wskoczyć? Czy się przeskoczyć tę górę? No tak. Nie wiesz, jak coś zrobić, przeskocz to. O. Ale tylko pokażcie mi taką jedną rzecz. Klasztor jest w tamtą stronę, tak, tak. Dobra, skoro klasztor jest w tamtą stronę, to może jeśli... No stary, weź tam tutaj kurde wskocz sobie. No. No stary. No już prawie wskoczyłeś. To może jeśli pójdę tędy, to uda mi się gdzieś dobiec. I znowu skok na kilometr. Te. Ciekawe, czy tym razem doskoczę. Bo właśnie niektóre miejsca są wprost stworzone do przeskakiwania, a niektóre nie. I... Fail. F9. No prawie doleciałem. Tylko że to prawie robi wielką różnicę. Dobra, więc jak inaczej mogę się tam dostać? No chyba, że najpierw jest klan ognia, później klasztor. Tak to jest, jak się nigdy nie ukończyło Gothica w 100% bez kodów. <laughs> Hej, hej, hej. No tak. No dobra, czyli skok tam jest raczej takim średnim pomysłem. Ale może jakbym zszedł na dół, może tam gdzieś by mi się udało znaleźć dalsze przejście.
Naciskaj na słowo może. No nie. Dobra, zaraz. Co ja tutaj widzę? Dobra, ja widzę, że to musiałbym zrobić w taki sposób, że musiałbym zapierdziulić na drugi kraniec. No serio, co mnie chce zjeść? Dobra, gdzieś tutaj widzę, że jest gobliński szaman, którego muszę się pozbyć. Zjeżej. Bo goblińskie szamany, mimo że damage'u aż takiego dużego nie robią, to jednak są wkurzające. Okej. Dobrze, dobrze. Co my tutaj teraz mamy? Lodowe wilczki. Dobra, najpierw się podleczę na full. Dobra, no. Ten fokus. Dobra, bizony mnie nie atakują. Więc mogę obok nich spokojnie przebiec. Spin dalej. Uuu. Szaman. No cóż. Dobra, nie widzę go, więc muszę użyć tego. Bo tutaj był szaman. Dobra, co ja tam widzę? Tam widzę klan ognia. Więc no jest o tyle dobrze, że przynajmniej widzę. Ale jak się tam kuźwa dostać? O. No dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Będzie to taki trochę krótszy. Muszę się zorientować, którędy mam zapierdziulać, żeby tam się dostać. I widzimy się kiedyś tam. Na razie.